Za chwilę będzie uruchamianie ciągnika, także czekamy. W tej chwili, jak widać, prawdopodobnie jest podgrzewanie palnikiem gazowym. Nie wiem, czy to słychać, ale huczy. Kierownica od tego ciągnika jest w tej chwili zdjęta jako takie koło zamachowe, rozruchowe przy procesie całościowego rozruchu tego ciągnika, także czekamy, zobaczymy, co będzie. No uwaga, proces uruchamiania. No i poszło. No jak widzimy, kierownica wróciła na swoje miejsce. Ciągnik gotowy do jazdy. Zapalił od pierwszego. Fajnie, nie?